Pan dyrektor Instytutu Pileckiego, pan Ruchniewicz, wpadł na genialny pomysł. Otóż chciał zorganizować seminarium naukowe. Seminarium o tym, jak mają być zwracane dobra kultury Niemcom. Dobrze zrozumieliście, nie o tym, że Niemcy mają zwracać Polakom dobra kultury, tylko Polacy mają zwracać Niemcom. I to robi dyrektor Instytutu Pileckiego. Dobrze rozumiecie. To znaczy, panie Ruchniewicz, my możemy cokolwiek Niemcom zwrócić, na przykład pana, kiedy Niemcy to wszystko, co nam przez stulecia ukradli, zagrabili, zwrócą z odsetkami. Nie tylko to, co w czasie II wojny światowej, ale także wcześniej, chociażby przez czas zaborów. Jak to wszystko zwrócą, naprawią, to my pana im zwrócimy. I tyle im zwrócimy. Ale wiecie, co jest ciekawe w tej całej historii? Pan Ruchniewicz jest doradcą szefa MSZ-u, zajmuje się stosunkami polsko-niemieckimi. W polskim MSZ-cie człowiek Sikorskiego rozważa o tym, jak zwracać dobra kultury Niemcom. Pytam się, czy to polski MSZ, czy to niemiecki MSZ? Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że szykuje się zmiana na funkcji premiera. Być może niedługo premierem nie będzie Donald Tusk, a Radosław Sikorski, szef MSZ-u. Teraz rozumiecie dlaczego. Niemcy ocenili, że Donald Tusk już swoje zrobił. Już wykonał, co miał wykonać dla Niemców. Teraz trzeba znaleźć kogoś jeszcze lepszego, kogoś, kto jeszcze więcej zrobi dla Niemców. Na przykład zwróci dobra kultury. I taką forpocztą jest pan Ruchniewicz, potem będzie premier Sikorski, a potem będziemy zwracali dobra kultury i nie tylko stronie niemieckiej, bo przecież to Niemcy są pokrzywdzeni II wojną światową, to Niemcy są pokrzywdzeni rozbiorami Polski, to Niemcy przez 1000 lat byli krzywdzeni przez Polaków. Taką narrację chce dzisiejszy rząd zbudować w Polsce. Ludzie, to polski MSZ? To polski instytut? Czy to są obcy ludzie, obcy mentalnie, kulturowo, wspólnotowo?